Dziś przetestuję model, który utrzymał się na rynku przez trzynaście lat, a w motoryzacji to szmat czasu. Nie doczekał się następcy, a wielu z nas uczył jeździć. Fiat Punto trzeciej generacji. Pamiętajcie, że nasze testy pojawiają się co tydzień, więc zasubskrybujcie kanał, klikając czerwony przycisk pod filmem, a tymczasem zapraszam do oglądania. Na początku powiedziałem, że testuję Fiata Punto, chociaż tak naprawdę to Fiat Grande Punto produkowany od dwa tysiące piątego roku. W dwa tysiące dziewiątym roku pojawiła się wersja Fiat Punto Evo, która była liftingiem Grande Punto. Następnie w dwa tysiące dwunastym roku pojawił się Fiat Punto dwa tysiące dwanaście, który nadal nie był nowym modelem, a jedynie liftingiem Fiata Punto Evo. Można się zakręcić. Dodatkowo kolejne wersje produkowane były równocześnie, na przykład Grande Punto produkowane było do dwa tysiące dwunastego roku. A jak się prezentuje nasz staruszek? Sylwetka mocnego klina, atletyczna. Warto wspomnieć, że Punto było projektowane przez Giorgetto Giugiaro, którego możecie kojarzyć z projektu DeLoreana albo Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T. Chociaż muszę przyznać, że z przodu nie wygląda imponująco. Grill troszeczkę taki ciosany, obłe lampy, ale za to z boku jest bardzo ładnie. Wyraźna linia, ciekawie wkomponowane ładnie klamki i wyraźnie zaznaczone nadkola. Z tyłu też jest dobrze. Charakterystyczna, wkomponowana w słupek lampa, to charakterystyczne dla wszystkich generacji Punto. Liftingi zmieniały głównie grilla, konstrukcję lampy, no i oczywiście wnętrze, ale z boku Punto zawsze wyglądało tak samo. Nie wiem w sumie, jak potraktować Fiata Linea, bo to właściwie Punto, ale w wersji sedan. To tak na marginesie. Zajrzymy do środka. To właśnie we wnętrzu zachodziło najwięcej zmian podczas liftingów i tak najłatwiej rozpoznać kolejne wersje Punto od siebie. Deska rozdzielcza, trzeba przyznać, jest ładnie zaprojektowana, jest ona dwubarwna, jeszcze z taką srebrną listwą w tym miejscu. Widać, że jest to przemyślane i ładne. W konsoli centralnej dominuje duży panel klimatyzacji automatycznej dwustrefowej, która jest banalnie prosta w obsłudze. Powyżej tak samo proste w obsłudze radio, po którego przyciskach widać już tutaj zużycie. Powyżej znajdziemy jeszcze kilka przycisków, na przykład od blokady drzwi czy zmiany trybu wspomagania kierownicy. Schowek pasażera całkiem pojemny, jeszcze z taką praktyczną półką na dokumenty. Nie znajdziemy tutaj niestety podłokietnika. Uchwyty na kubek no też nie poradzą sobie z naszym kubkiem termicznym. Może poradziłyby sobie z takimi kubkami z kawą ze stacji albo z puszką z napojem. Tutaj mamy taką półkę, którą myślę, że można by zastosować jako półkę na telefon. Kierownica, no nie jest to mistrz piękności, ale za to jest wielofunkcyjna i można tutaj obsługiwać radio. Przyczepiłbym się jeszcze do luzów na manetce. Sugeruję to, że jest to budżetowe rozwiązanie.
Z manetki obsługujemy także komputer pokładowy, na którym widzimy zużycie czy na przykład zasięg na pozostałym paliwie. Jeśli chodzi o miejsce, to jest całkiem nieźle jak na tą klasę. Nad głową mamy spory zapas. Noga też mi tutaj specjalnie nie wadzi o konsolę centralną. Fotele, no wydaje mi się, że niezbyt dobrze trzymają na boki, ale to się jeszcze okaże podczas jazdy. Regulowane są tradycyjnie pokrętłem i pompką na wysokość. A teraz zobaczmy, jak jest z tyłu. Podoba mi się to, że akcenty dwubarwnej tapicerki są także na drzwiach. Kanapa jest dosyć dobrze wyprofilowana, o ciekawej fakturze. Miejsca jest tutaj dosyć sporo. Jak będzie osoba w moim wzroście, czyli metr siedemdziesiąt siedem, to spokojnie dwie osoby usiądą za sobą. Nawet jest tutaj duży zapas nad głową, ale nie ma co się czarować. Trzy osoby z tyłu na pewno dorosłe nie usiądą, bo po prostu na środku na szerokość miejsca zabraknie. Jeszcze jeden ciekawy myk. W ten sposób możemy o, dosyć mocno powiększyć sobie przestrzeń bagażową, która no, nie jest zbyt imponująca. Zajrzyjmy do bagażnika. W końcu bagażnik ma tylko dwieście siedemdziesiąt pięć litrów, chociaż to jest w sumie standard jak na tą klasę. A moment. O. Nie no, oczywiście żartuję, można bagażnik też otworzyć z kluczyka albo z przycisku wewnątrz samochodu, ale dziwi mnie to, dlaczego no tutaj nigdzie żadnego przycisku nie zamontowano. Byłoby to znacznie wygodniejsze. Jak już otworzymy bagażnik, to widzimy dwie rzeczy. Po pierwsze, bardzo wysoki próg, a po drugie brak koła zapasowego. Mamy tutaj tylko zestaw naprawczy. Zobaczmy, jak uda się z naszym zestawem walizek. No, jednogłośnie mogę stwierdzić, że największa walizka się nie zmieści, ale taka mniejsza rodzina, na przykład dwa plus jeden, bez problemu powinna się na wakacje wybrać. Ja też się wybieram, może nie na wakacje, ale na jazdę próbną. Fiat Punto to auto miejskie. Nie oczekuję od niego ani sztywnego zawieszenia, ani dynamiki. Ten egzemplarz to jeden cztery o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, który przyspiesza do stu kilometrów na godzinę w jedenaście i cztery dziesiąte sekundy i może osiągnąć sto siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę maksymalnie. Jak na tą klasę, to jest świetny wynik. W mieście tego nie odczujemy, ale na trasie Punto prowadzi się raczej słabo. Nieprecyzyjny układ kierowniczy i zawieszenie, które sprawia, że na zakrętach czujemy, że auto nam się wychyla. Chociaż zawieszenie jest proste i solidne. Z przodu kolumna MacPhersona, z tyłu belka skrętna. Fotele też niezbyt dobrze trzymają nam na boki. No i muszę się przyzwyczaić do tego, że ruch manetką to tylko jeden ruch wycieraczek, a właściwy program jest w pokrętle.
Wrażenia z jazdy za to poprawia wyciszenie wnętrza. W mieście momentami miałem wrażenie, że silnik zgasł, bo jest tak cicho. Na trasie sprawdzimy. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, gładka, sprawdzona droga i decybelomierz. O, jest całkiem nieźle, w okolicach sześćdziesięciu do sześćdziesięciu i pół decybela. Faktycznie w Punto wcale nie jest tak głośno. Muszę się jednak przyczepić do widoczności, bo Punto to z natury miejski samochód, który będzie dużo musiał manewrować, a do tyłu widoczność jest bardzo kiepska, ograniczona przez małą szybę i ogromny słupek C. Z przodu jest nie najgorzej, mamy tutaj dodatkową szybkę jeszcze w słupku A, więc dajemy radę. Fiata Punto można często spotkać w zestawieniu z instalacją L P G. Jak wypadł nasz egzemplarz z silnikiem benzynowym jeden cztery w teście spalania? Sprawdziliśmy tradycyjnie na trasie, w mieście oraz na autostradzie. Co ciekawe, Fiat Grande Punto otrzymał w teście N C A P pięć gwiazdek. Świetny wynik. Jednak w roku dwa tysiące siedemnastym Punto dwa tysiące dwanaście otrzymało w tym samym teście zero gwiazdek. Czy coś się zmieniło? Czy konstrukcja się zmieniła? Nie, oczywiście zmienił się system przyznawania tych gwiazdek, a wszystkie auta po prostu zmieniły swoje technologie. W Punto największą bolączką jest ilość poduszek powietrznych oraz brak systemów wspomagających kierowcę. A teraz przyjrzymy się kosztom. W pierwszej tabeli koszty przeglądu zerowego, który wypadałoby zrobić po zakupie auta. W drugiej natomiast koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. Co ciekawe, historia zatoczyła koło, ponieważ jak na początku były oferowane silniki jeden dwa o mocy od sześćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych i jeden cztery o mocy siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych z ośmioma zaworami, to z takimi silnikami kończy swoją karierę. Spróbuję Wam to podać w pigułce. W zależności od generacji pojawiały się i znikały kolejne nowocześniejsze silniki. Silnik jeden cztery szesnaście V o mocy od dziewięćdziesięciu pięciu do stu pięciu koni mechanicznych, a w odmianie turbo od stu dwudziestu do stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Punto Evo pojawiła się technologia Multi-Air, a w Punto dwa tysiące dwanaście technologia Twin Air. W skrócie, jest to technologia elektrohydrauliczna, która umożliwia otwieranie i zamykanie zaworów przy dowolnej zmianie faz otwarcia. W silnikach Twin Air każdego zaworu z osobna. Przedstawicielem technologii Twin Air jest jednostka o pojemności dziewięć dziesiątych litra i mocy od osiemdziesięciu pięciu do stu pięciu koni mechanicznych w opcji z turbiną. Do tego dodajmy bardzo ekologiczną wersję jeden cztery Natural Power. Fiat tak oznacza samochody z napędem C N G.
Nie mogę też zapominać o wersjach sportowych markowanych znaczkiem Abarth. Na początku miał on sto pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, po pierwszym liftingu sto sześćdziesiąt pięć i sto osiemdziesiąt koni. Oprócz silnika w Punto zaszło sporo zmian konstrukcyjnych, aby móc w pełni korzystać z mocy samochodu. A co z silnikami diesla? Fiat od początku świetnie opanował technologię Common Rail i zaoferował spory wybór diesli. Przez cały okres produkcji był dostępny jeden trzy J T D o mocy od siedemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. W Grande Punto był jeden dziewięć J T D o mocy od stu dwudziestu do stu trzydziestu koni mechanicznych, który został wycofany po pierwszym liftingu. Był jeszcze oferowany świetny jeden sześć J T D, mocny i dość oszczędny o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych. Co do awaryjności Punto, to prawie wszystkie silniki są godne polecenia. Im prościej, tym lepiej. jeden dwa i jeden cztery osiem V to klasyczne, proste konstrukcje. Psują się drobnostki, a naprawy nie są drogie. Silniki jeden cztery szesnastozaworowe z turbinami i bez też uchodzą za udane. Mają klasyczny wtrysk, dzięki czemu nadają się do L P G. Uważałbym jedynie na silniki zero dziewięć, ponieważ są bardzo wysilone, a żeby uzyskać oszczędności, których spodziewamy się po nich, wymagają specyficznej ekojazdy. Do wyboru pięcio- i sześciobiegowa skrzynia manualna oraz pięciobiegowa zautomatyzowana, jednak nie dająca komfortu, jaki powinna dawać automatyczna zmiana biegów. Diesle są bardzo udanymi jednostkami J T D, które można spotkać też u kilku innych producentów samochodów. Ryzykiem, jakie ponosimy przy zakupie tych jednostek, jest dostawca wtrysków. W zależności od producenta koszt naprawy może się podwoić. Punto było produkowane przez trzynaście lat, więc rozstrzał cenowy jest dosyć duży. Na Otomoto jego ceny wahają się pomiędzy sześć a czterdzieści osiem tysięcy złotych. Pełną listę ogłoszeń możecie sprawdzić, klikając w link w prawym górnym rogu właśnie teraz. Czas na krótkie podsumowanie naszego testu. Trzy argumenty na tak. Po pierwsze, niskie koszty eksploatacji. Po drugie, duża dostępność części zamiennych, w końcu Punto produkowane było przez trzynaście lat. I po trzecie, łatwo zakupić egzemplarz z historią, zadbany z polskiego salonu. Trzy argumenty na nie. Po pierwsze, niedoskonałość elektroniki. Jest ona irytująca, ale nie powinna raczej unieruchomić naszego auta. Po drugie, większość silników dostępnych w tym modelu nie daje frajdy z jazdy. I po trzecie, niska jakość wykończenia wnętrza. Mimo wszystko czuć, że jest tutaj budżetowo. Dzięki za oglądanie. Zachęcam Was po raz kolejny do zostawienia łapki w górę oraz napisania komentarza, a także do zasubskrybowania kanału. Wtedy nie przegapicie kolejnych filmów. My publikujemy je co tydzień. Do zobaczenia.